Spośród otwartych terenów wyróżniamy naprawdę wiele siedlisk, od bardzo suchych pastwisk, gdzie wypasane jest bydło, konie. Również wyróżniamy bardzo cenne siedliska, najcenniejsze dla przyrody, łąki zalewowe, bagienne, wilgotne, które mają dużo wody. Mokradła w naszej strefie klimatycznej to nic innego jak torfowiska, dlatego że mokradła to jest nazwa taka popularno-naukowa i tak naprawdę na świecie wyróżniamy najróżniejsze rodzaje mokradeł. Natomiast w naszej strefie klimatycznej są to po prostu torfowiska. No i nasze torfowiska są, to jest skarb w przyrodzie, bo tak naprawdę są cenne z trzech takich najważniejszych przyczyn, chociaż tych przyczyn pewnie można by znaleźć dużo więcej. Ale przede wszystkim są niesamowitym rezerwuarem wody, dlatego że w okresie tym takim wczesnowiosennym, kiedy cała woda spływa do tych torfowisk z różnych wysoczyzn, bo zazwyczaj one są położone w obrzeżu jakichś takich nizinnych rzek, to wówczas te torfowiska nasączają się tą wodą. To, co zostało zgromadzone w torfowisku, ponieważ torf pracuje jak gąbka, magazynuje tą wodę, to tam przez cały czas jest. I to jest niezmiernie ważne, bo gdy mamy wtedy do czynienia z momentami, kiedy jest naprawdę bardzo sucho, wówczas torf powolutku oddaje tą wodę do środowiska. Dla innych siedlisk, tych takich, które są dookoła, w bliskim sąsiedztwie, również dla lasów, również dla innych łąk bardziej suchych. Więc w momencie, kiedy tej wody nie ma, wówczas zaczyna bardzo mocno mieć znaczenie torfowisko. Drugą taką bardzo ważną zaletą mokradeł, niezmiernie cenną dla środowiska, jest to, że torf, który powstaje właśnie ze szczątków organicznych, głównie są to rośliny, ale czasami też zwierzęta, kumuluje w sobie węgiel, ponieważ w procesie fotosyntezy dwutlenek węgla jest asymilowany poprzez rośliny, wbudowywany w tkanki, no a torf jako ta gleba organiczna później powstaje właśnie ze szczątków tych roślin. Także on jest sukcesywnie przez setki, a nawet tysiące lat kumulowany I nie uwalniany, to jest bardzo ważne, żeby to powiedzieć, nie uwalniany do atmosfery, tylko jest kumulowany w głębokich pokładach torfu. No to jest olbrzymie, olbrzymie znaczenie ma to w przypadku zagadnień dotyczących ocieplenia klimatu. Przez cały czas walczymy z tym, żeby tego dwutlenku węgla było jednak w tej naszej atmosferze coraz mniej. I tutaj torfowiska jakby odgrywają olbrzymią rolę, ponieważ magazynują ten węgiel w środku, w sobie. Trzecią bardzo ważną cechą mokradeł to jest to, że one są domem dla wielu bardzo rzadkich, ginących już zwierząt i roślin. Na przykład tutaj mamy charakterystyczny i znany gatunek rośliny, która egzystuje właśnie na takich łąkach. To jest knieć błotna, popularnie zwana kaczeńcem. Nadaje tym łąkom naszym tutaj bagiennym bardzo piękny, żółty kolor w okresie wczesnowiosennym. Jeżeli chodzi o zwierzęta, które występują tutaj, które są szczególnie cenne dla tych siedlisk, to są ptaki siewkowe, ptaki wodnobłotne. To są takie ptaki, które mają troszkę dłuższe dzioby, zazwyczaj trochę dłuższe nogi, ponieważ one są przystosowane do szukania pokarmu właśnie w takich płytkich, zalewowych miejscach, również na wilgotnych łąkach, bo są przystosowane do szukania różnych drobnych skorupiaków, larw owadów, owadów w takiej właśnie wodzie. I tutaj trzeba powiedzieć, że jest to najbardziej zagrożona wyginięciem grupa ptaków na całym świecie. Ze względu na zanikanie siedlisk i na możliwość wyprowadzania lęgów, ale również na możliwość żerowania, bo są to ptaki, które wyspecjalizowały się do życia właśnie w takim, a nie innym siedlisku. Ptaki wodnobłotne na mokradłach występują w okresie wiosennym najliczniej. Takie najbardziej charakterystyczne ptaki to oczywiście rycyk, czajka, krwawodziób, krzyk. Takim najbardziej znanym i pożądanym ptakiem na bagiennej łące jest słynny batalion. Batalion również należy do ptaków siewkowych, do rodziny bekasowatych. Jest to w porównaniu do na przykład rycyka nieduży, mniejszy ptak, takim jest średniej wielkości ptakiem siewkowym. Również ma taki wydłużony dziób, dłuższe nogi. Zatrzymuje się w Polsce na tej szerokości geograficznej tylko na gody. To jest też taka strategia u ptaków wędrownych dosyć popularna, czyli one podczas swojej wędrówki z tych terenów, gdzie spędzają zimę, właśnie lecąc już na swoje lęgowiska, Zaczynają swoje gody. Najzwyczajniej w świecie po to, żeby nie tracić czasu, żeby zdążyć, ponieważ one zakładają gniazda i wyprowadzają swoje lęgi wysoko gdzieś w północnej Europie, w tundrze nawet, więc tam to lato, wiosna, lato jest bardzo krótkie, więc chcą zdążyć ze wszystkim, więc tutaj po drodze mają swoje zaloty, odbywają swoje gody, no i te gody batalionów są niesamowicie spektakularne. Dlatego, że rosną im takie piękne, wydłużone pióra wokół szyi, które tworzą charakterystyczną kryzę i również takie piękne, wydłużone pióra tutaj na górze głowy, które takie tworzą takie pukle w kształcie takich uszu. I rzeczywiście batalion w już takiej ostatecznej barwie godowej wygląda spektakularnie. Pomimo tego, że normalnie jest większy troszeczkę samiec od samicy, to jeszcze gdy ubiera się w te piękne pióra, wydaje się być jeszcze większy. No i jeżeli już jest ten moment takiej kulminacji, to wówczas ptaki zaczynają swoje gody. No i wtedy zaczynają ze sobą walczyć, natomiast te walki są troszkę udawane. Ptaki nie robią sobie krzywdy, one podbiegają do siebie, stroszą pióra, puszą się, podskakują, potrafią się tymi nogami tak odpychać, również się trochę dziobną gdzieś tam w górze. Bataliony mają piękne, piękne pióra, piękne upierzenie, są bardzo kolorowe. Tak naprawdę mówi się, że nie ma dwóch identycznych batalionów, dlatego że ten zestaw tych kolorów jest bardzo różny. Od tych bardzo jasnych piór po te bardzo ciemne, pomiędzy występują różne beże, żółcie, nawet niebieskie odcienie. Porównują to niektórzy z linią papilarną palców u człowieka, że nie ma takich samych odcisków palców, tak samo nie ma takich samych dwóch batalionów. Bataliony nie są gatunkami monogamicznymi. Po godach ptaki się rozstają, gniazdo, takie dosyć proste gniazdo buduje samica, jest to taki dołek w ziemi, który jest dosyć dobrze ukryty w trawach i wówczas samica składa 4 jaja, wychowuje młode sama i później ptaki wracają z powrotem na zimowiska.
Z tyłu za plecami odzywają się kumaki nizinne, a one właśnie rozpoczęły swoje gody, natomiast kilka dni temu skończyły swoje gody żaby moczarowe, które, jak sama nazwa wskazuje, potrzebują do swego życia moczarów i również terenów bagiennych. Mokradła są siedliskiem dla wielu gatunków płazów. Bez tych mokradeł nie byłoby bardzo istotnego czynnika łańcucha ekologicznego i pokarmowego, a mianowicie płazów, które są również pokarmem dla ptaków, również dla ssaków. Niestety mokradła są osuszane, ponieważ ludzie przekształcają je na swoje potrzeby. Większa część już tych mokradeł, które były w Europie Zachodniej, została zniszczona, zdewastowana. Na szczęście tutaj w Europie Środkowej, również wschodnia część, jeszcze troszkę tych mokradeł jeszcze mamy. To one właśnie dla przyrody stanowią ten największy, najcenniejszy skarb.
Lasy Państwowe gospodarują na ponad 1/4 lądowej powierzchni Polski. Ale to nie wszystko są lasy, tak jak sobie to popularnie wyobrażamy, drzewostany. Mamy także tereny przyległe do lasów, jakieś polany śródleśne, bagna, bagienka mniejsze, większe, jeziorka, bagniska, nieużytki, tereny, trzcinowiska i tu coś takiego za nami widać, łozowiska, wikliny. I takie wszystkie siedliska są oczywiście dla przyrody bardzo cenne i powinny istnieć. Poglądy na przyrodę zmieniły się o tyle, że czasem zdarza się tak, że te nieużytki są cenniejsze niż las obok nich. Skoro tak uważamy, że są cenniejsze, no to nie próbujemy tego zmieniać i to jest forma ochrony przyrody.
Nadleśnictwo Rajgród ze względu na sąsiedztwo z Biebrzańskim Parkiem Narodowym posiada w swoim zarządzie bardzo dużo powierzchni nieleśnych, na których prowadzona jest gospodarka łąkowo-rolna. To z naszych terenów został utworzony Park Narodowy. W większości oddaliśmy powierzchnie nieleśne. U nas została część, niewielka powierzchnia w stosunku do tego, co ma Biebrzański Park Narodowy, powierzchni nieleśnych. Prowadzona gospodarka łąkowo-rolna na powierzchniach będących w zarządzie Lasów Państwowych Nadleśnictwa Rajgród prowadzona jest między innymi po to, aby chronić cenne gatunki roślin, zwierząt, ptactwa.
I użytkowanie takie ekstensywne jest też formą ochrony przyrody, bo ono przeciwdziała zakrzaczeniu tych terenów. Powiedzmy, gdyby tu 10 lat nie było koszone, to teren zmieniłby się w takie krzaki, jak tam widzimy dalej. Naturalna sukcesja, weszłyby gatunki lekkonasienne, wierzby, łozy, wikliny, topole, osiki, i tak, potem brzozy i potem po 100 latach byłby las.
To jest naturalna rzecz, sukcesja, ale powinniśmy zachować różne formy przyrody i różne stadia rozwojowe. Także przeciwdziałanie sukcesji bywa czasem też formą ochrony przyrody, a ekstensywne rolnictwo jest właśnie przeciwdziałaniem sukcesji. I w ten sposób gospodarka, chociaż ekstensywna, da się pogodzić z ochroną przyrody i gospodarką leśną.